Założenia, jeśli chodzi o poruszanie się po boisku, zostały zrealizowane. W większości tam gdzieś te akcenty, czyli mówiliśmy sobie, żebyśmy pobiegali dzisiaj więcej, mocniej i, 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 i gdzieś dynamiczniej, co było widać na boisku, że chłopaki chcieli zrealizować ten trening wytrzymałościowy. Piłkarsko nie wyglądało to może na wielki mecz, ale, ale w tych warunkach ciężko się gra. Aczkolwiek kilka akcji, które wykonaliśmy, były, mogły podobać się kibicom. Ze względu na to, że zawodnicy testowani, no wiadomo, dopóki nie będą zatwierdzeni w klubie, nie chcę ujawniać nazwisk. Natomiast no, dwóch z nich przekażę dzisiaj zarządowi, chciałbym widzieć w swoim zespole. Zapadły decyzje już takie ogólne. Mamy spotkanie do wtorku z całą kadrą trenerską, z zarządem. Wiadomo, że chcemy, nie chcemy zostawiać chłopaków na lodzie, chcemy im pomóc też w znalezieniu innych klubów. Jakieś decyzje już zapadły personalne, ale ogólne decyzje, żeby im też pomóc w tych znalezieniu klubów, zapadną do wtorku. Wyszedłem z założenia, że jeżeli mam testować zawodników, to chciałbym, żeby oni zagrali przynajmniej sześćdziesiąt albo po dziewięćdziesiąt minut. Jest to cały obraz zawodnika w meczu, tak? Jeżeli zabrałbym trzydziestu zawodników na mecz, no to wiadomo, że każdy zagrałby po trzydzieści minut. Z tego względu zabrałem tylko, wybrałem osiemnastkę najlepszą, która się prezentowała w, tych, w tym ostatnim okresie, plus zawodnicy testujący. Jesteśmy praktycznie na telefonach z kilkoma zawodnikami, którzy w tygodniu będą dołączali do zespołu. W kolejnych meczach będą testowani i, i, i tak samo do Ostrowca pojedzie najlepsza osiemnastka.